Buongiorno. Dzień dobry. Pomalutku wybudzamy się, tak? Piano, piano ci svegliamo. Ancora no. Nasze poranki tak się właśnie zaczynają, że pierwsze chwile, pierwsze momenty po przebudzeniu to od razu jest cycuś, jeszcze z oczkami zamkniętymi. Je sobie cycusia. Czasami jeszcze dosypia sobie na pół godzinki i później z powrotem się budzi. Czasami tak jest, że wstaje na raty, jak to się mówi, wstaje na raty. Czyli sobie wstaje, zje sobie cycusia, jeszcze się przedrzemie i znowu wstaje. Tylko że już raz dzisiaj się przebudził nad ranem, zjadł cycusia i jeszcze przysnął mi na godzinkę. I teraz się już zbudził drugi raz i teraz już będziemy wstawać, tak? Dzisiaj myśmy pospali długo, długośmy pospali, tak? Już prawie 9:00, także. <laughs> Także dzisiaj długo pospaliśmy. Zaraz mamusia zrobi śniadanko. Zaraz zrobimy śniadanko. Tak, kochanie? Zrobimy śniadanko, bo teraz to tylko pijemy troszkę mleczka, tak, od mamusi. Dzisiaj jest taki <clears throat> dzień troszeczkę trudny dla nas, bo tata dzisiaj z rana wyleciał, tak? Wyleciał do Polski i będzie troszeczkę ciężko małemu wytłumaczyć, że tata pojechał, tak? Jeszcze się nie zorientował, bo w zasadzie zawsze jak się przebudzi, to najpierw tytuś, a potem szuka taty. Także na razie jeszcze spokojny i wszystko ok. Zobaczymy, jak przyjmie tą wiadomość. Samuś, lo sai che tata è andato al lavoro?
Właśnie mu powiedziałam, że tata poleciał. Ti dispiace? Także Samciu szybciutko do ciebie wróci, kotku. Subito torna, lo sai? Eh sì. E ti porta tante cose belle. Moje słoneczko. Dzisiaj postaramy się jakoś miło spędzić ten dzień. Jakoś miło spędzić ten dzień, żeby nie myślał o tym, że tatusia nie ma, tak? Żeby nie myślał o tym, że tatusia nie ma. Dzisiaj mają przyjść paczki, tak? Z Amazona, które zamówił tata dla Samuela do przedszkola plecak i astuccio, to jak będzie po polsku astuccio i piórnik, tak? Okej. Plecak i piórnik z jego ulubionymi postaciami z kartonów, animalów, cartoni animati, z Paw Patrol. To są takie pieski, o, <laughs> zrozumiał. <laughs> Nawet jak mówię po polsku, zrozumiał. Oggi ti vengono regali, vero? Che ti ha ordinato tata da Amazon? Che ti vieni zainetto per asilo e ti vieni astuccio con Paw Patrol, con cagnolini? Sei contento? Ecco. Także po polsku zrozumiał, teraz mu powiedziałam jeszcze po włosku i <laughs> jeszcze bardziej, jeszcze lepiej gorąco. Caldosa. O, czekaj, mam się. Odkryję troszeczkę, tak? Odkryję. <laughs> Rozkopujemy się, tak, rozkopujemy się, rozkopujemy się. Rozkopujemy się. Także dla mnie to też jest trudny dzień. Obiecałam sobie, że nie będę płakać, ale i tak łezka popłynęła. Popłakałam się trochę, ale to chyba normalne. Nie lubię tych jego wyjazdów i wydaje mi się, że się nigdy do tego nie przyzwyczaję. Prawda? Samuś? Dispiace che è andato tata a lavoro, vero? Sì. Tak. Przykro nam. Ale już czekamy na powrót, prawda?
Później zobaczymy, jakie fajne prezenty przyjdą, tak? I rozpakujemy razem z Wami, tak? A teraz pomalutku wstajemy, ubieramy się, myjemy się i robimy śniadanko, ok? A co byś dzisiaj zjadł na śniadanko, Samciu? Che colazione facciamo? Che ti mangi? A, tytusie. Pokazuję, że tytusie. I to jeszcze pokazuję, że obydwa. <laughs> Tak, Miśku? Okej. Okej. Obydwa tytusie. <laughs> Possiamo mettere sul televisore? Sul cellulare? A, adesso chcę sobie troszeczkę pooglądać bajeczki w telefonie. Tak, Miśku? I mama w tym czasie zrobi...
Tak.
Mama w tym czasie... Tak! Mama w tym czasie zrobi śniadanko. Facciamo colazione? Che vuoi mangiare?
No. No, no, no.
Ancora non vuoi mangiare? Ma mangiamo la torta?
No, uscito.
Torta sì?
No, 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 sì, sì.
Torta?
Ma adesso tu
Vuoi la torta o no?
sì. E due, e tu.
Ok. Certo.
No, adesso.
Adesso, subito. Spytał mnie, czy teraz mogę mu włączyć bajeczki. Ok, ok, lo faccio. Ok, lo faccio subito. Ok, allora dici ciao tutti, perché io devo guardare pattuglie. Powiedz ciao. <laughs> Mówi cześć wszystkim, bo ja teraz będę oglądał bajeczki. Swoje patuje. Okej. No to tak do później. Moje słoneczko już wykąpane. Ogląda sobie bajeczki. Poszliśmy na kompromis, że sobie ogląda bajeczki w telewizorze. Troszeczkę kaszle mi i będę musiała się skontaktować z pediatrą, z doktorką, tak, z panią doktor, żeby zobaczyć, czy to tylko zwykły kaszelek, bo się zaczyna ochładzać, zmienia się po prostu z bardzo gorąca, co było, a teraz spochłodniało i troszeczkę jest wiatru, troszkę popadało i on już taki kaszelek z rana ma, po południu już mu przechodzi. I tak ma od 3 dni, ale widzę, że dzisiaj się nasiliło i jednak będziemy musieli pójść do pani doktor. Dzisiaj osładzamy sobie troszeczkę <laughs> poranek. Sami jeszcze tak nie bardzo chce wyjść z łóżeczka. Tak, to znaczy myśmy się już Umyli, tak? Umyliśmy się, tak? Ubraliśmy się, przebieramy się. Sami!
Eh?
Guarda che c'è mamma. O.
Possono tornare grandi.
To co jemy?
Ota.
Mangi torta? Tak, okej. No to jemy torta. Tak, otwieramy i jemy.
Buona idea, coniglio.
Jestem taką mamą, że nie trzymam się sztywno reguł. Tak daję mu z reguły rano owoce.
Eccola qua.
Owoce, jogurciki, jakieś kanapeczki.
Queste sono tutte le cose a cui ho detto ciao ciao.
Ale dzisiaj, że chcę sobie troszeczkę osłodzić, tak, dzień, bo tata pojechał, to sobie osładzamy, tak?
Ciao ciao, macchinina.
I to jest taka zasada jedzenia naszego tiramisu, że tak jak widać, tutaj z góry jest kakao, którego on nie lubi i zawsze mówi, że bucia, to znaczy, że skórka, on tak to mówi, że skórkę ma zjeść mama. Sami, mangi la buccia?
No.
No, la mangia mama. Kto zje skórkę? Mama? Okej. Także ściągamy skórkę, ściągamy skórkę, tak. I mama zje skórkę.
Palloncino.
Mama zje skórkę później, a tobie damy tego torcika, tak?
Disegniamolo qua sopra, così ci ricorderemo com'era prima di scoppiare.
O, ale dobre.
Sì, lo voglio fare qui.
Ricordati la faccia.
Dobre? Buono?
No, ti così.
Oh, questo è veramente un bel sorriso.
Guarda, Flo, ho messo una macchinina nera, la
E io tendo.
Vuoi parlare solo italiano?
lattuga di Occupy e la penna pinguino.
No.
E qui c'è Palloncino.
Lo dici pure polacco?
Che sta facendo?
Staram się go przekonać i staram się coraz więcej mówić po polsku, żeby po prostu też mówił.
Che dici, mettiamo a posto la scatola, Bing?
Dobre?
Certo.
Sami dobre?
Molto bene, piccolo Bing.
Ho trovato un palloncino inflato e ha gonfiato.
<laughs> Zafascynowany bajką.
E si potevano fare molti giochi, ma mentre faceva boing boing è rimasto schiacciato.
Sami? Samu?
E allora ho fatto: quando i palloncini scoppiano non si può più fare niente, non si possono più gonfiare.
E bella? Favolina? Ładna bajeczka leci, tak?
Così il palloncino ora sta nella scatola dei ricordi. Se si rompe una cosa a cui tieni, mettila nella scatola dei ricordi. Lì sarà al sicuro e non dimenticherai mai.
Vuoi bere un pochetto? Chcesz pić? Chcesz wodę?
Scatola dei ricordi è una cosa da bimbi.
Chcesz wodę?
Ciao ciao!
A powiedz ładnie, przynieś wodę, mama.
Ti mama.
Brawo! Jak ślicznie powiedział po polsku.
Mama tu non è arti.
To nie jest Bing? A, bo jest to reklama. Już mamusia reklamę przełączy. Okej. Okej.
Brawo. Chcesz jeszcze torta?
Arrivo, Bing!
Chcesz jeszcze torta?
Ma.
Vuoi ancora torta? Tak? O, chyba jednak będzie pan doktor, tak? Pani doktor. O.
Mamma, adesso dai, adesso dai.
Adesso? Attento alla torta, uważaj na torta. Teraz co będziesz robił? Schodzisz?
L'altalena.
Ubierzemy buciki, tak?
Proprio dietro l'albero
Tak, mettiti seduto, siadaj ładnie, mama ubierze buciki, daj.
oggi con l'altalena Bing giocherà.
Okej. Ubieramy.
Altalena, penso altalena.
Ubieramy buciki sami. Okej, jeden. Ubieramy buciki, tak? Okej. Także zdecydował się, żebyśmy wstali, tak? Sami.
Non quell'altalena, Flop.
Misiu. Mangia ancora torta? Jesz jeszcze torta?
Questa altalena.
Hello? Jemy jeszcze torta? Jemy, tak?
Tieniti forte con le mani.
Dobra, ubieramy buty, jemy torta. Ok, jeden bucik jest i drugi bucik. Zjemy torta. Ok.
Oh.
Sami. È finito pitturare? Skończyłeś już malować? Wszystko damy a posto, mettiamo a posto wszystko.
Aspetta, aspetta,
Jeszcze będziesz malował? Lo fai ancora?
ma tantissimo, troppo buono. Ma dove?
Musimy... Teraz mam...
Dove? Dove mi si voglio mettere dove?
Questo?
No, dove? No, poi dove?
Ruody. A, to mam tylko... Koła mam powycierać, tak?
No,
Che è successo? A, o, ale nam się zrobiło, tak? Nam się herbatka wylała.
mio dove? Mio dove?
Okej, już, zaraz ogarniamy temat. Poczekaj chwilkę.
Ma ok. Adesso a titoloni, ma voglio a titoloni io. Voglio a titoloni.
Okej, mama.
Ma voglio a titoloni.
Już mamusia tobie da altri colori.
Ma, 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 ma.